Cześć wszystkim, Papa's Burgeria To Go, odcinek pięćdziesiąt jeden. Nowa Wiki dzisiaj jest. Dokładnie tak, Wiki jest dzisiaj nowa. Ostatnio udało nam się jedną seteczkę za build, przez, znaczy nie jedną, osiem seteczek za build udało się utrzymać. Czas dzisiaj na coś więcej. Nie wiem, czy perfekcyjny dzień kiedyś nam wyjdzie, ale będziemy się starać. Wiki jest nowa i pewnie... Ech, tak. Chciałem powiedzieć, pewnie poleci tak jak z, z zamówieniem takim, ta, z takim zamówieniem jak miała w burgerii tej starszej. Bo chyba tam Wiki już była, nie? W burgerii, przynajmniej tak mi się wydaje. A, chociaż może nie była. Sue jest teraz. Chyba nie było Wiki jeszcze w burgerii tamtej starszej. Jest Sue. Dobra, to jedziemy. Czyli tak, jak mamy jedynkę, dwójkę, no to kropeczki nad, pod dwójką, dobra. Hmm. Tylko musi być to ta kropka. O, no bardziej ta kropka. Ok, jest Taylor. No i mamy kolejne złotko. Trochę już tych złotych się nazbierało, nie? Czyli tak, a jak już mamy trójkę, no to jedziemy trójką. Hmm, pomidor. Wiemy, że dobrze się trójką odmierza perfekcyjne te ustawienia. Trójeczka jest najlepsza na tego typu e, hmm, wyniki. No, Wiki. I co? Jest perfekt? Jest perfekt. Wyrobiłem sobie jakoś te perfekty w burgerii, ale no to go. Taylor, Taylor Clover. Taylor jest teraz do obsłużenia, ale przychodzi Clover. A i w ogóle Taylor jest trzeci, a teraz jest Sue. Dobra, porobię trochę tych żółtych. Trochę czerwonych. Hmm. Dobra, teraz pomidor. Trójka. No, teraz już mięsa nie mam. Dobra, może być.
I gdzie jest pomidor? Był ustawiony. Trochę nie jest zbyt fajne, że to mi resetuje, bo przeszedłem do, grill, do grilla, żeby tylko mięso było wziąć. Ok. A, ok, to zdążę wydać syłę. <clears throat> No i co? Perfekt drugi. pięćdziesiąty pierwszy dzień dobrze idzie. Teraz będzie trzeba żółte wydać. Jest Prudence, złoto drugie dzisiaj. I Zoe, a ona chyba też ma złoto, nie? Dobrze pamiętałem, Zoe ma złoto do zdobycia. Ja robiłem dziewięć tych mięs pomarańczowych, jest jeszcze, do, jeszcze zapas. Czas zrobić nie to. Czas zrobić tru czwórkę. Dzięki, że ustawiłeś mięsko. Sztuczna inte- inteligencja, czyli no gra ustawiła nam. No chyba, że ja po prostu ustawiłem i potem zapamiętało. No może to tak było. Clover i co? Perfekt. Trzeci z rzędu. Trójkę trzeba zrobić. Toru. Ok, siódme wyszło. Trzecie trzeba wydać. No i dalej nie ma czerwonych. A niepotrzebne te czerwone były, jak się okazuje. I pytanie, czy ja mam dosyć tych pomarańczowych. Hmm. Taylor, poczekasz. Pewnie, nie wiem, czy, ten, czy to czekanie Taylora będzie na setkę. No, Taylor. Dobrze, myśl, się spodziewałem tego. Już, już nam za długo poczekał. Okej, jest Robi. Mamy dosyć mięsa, nie? Robiłem dziewięć. Potrzebuję jeszcze wydać sześć, pięć. Mamy cztery. Już wiadomo, co robię. Ser pierw. I teraz trzeba na szóstkę patrzeć, bo już mi trójka wyszła. Hmm, trójka, nie, szóstka. Albo trójka, albo szóstka. Tylko przy szóstce, no to trzeba te ostatnie kropki.
Nad tym, co chcę nałożyć. Teraz już mogę jakkolwiek wydawać, bo i tak to nie ma znaczenia. No chyba że pod względem złotych medali to to jeszcze może jakieś ma znaczenie, żeby perfekcyjne złotka porobić. No, jest perfekcyjne złoto. Jak na razie tylko nam Taylor nie dał perfekta, a tak to dają wszyscy. Okej, Zoe. Nie to! Przesunęło mi okienko i nie obczaiłem tego. Obczaiłem to już dopiero jak już miałem nałożone. Pomidorek. Bułka. I właśnie szóstka wychodzi. Zoe. Poczekaj. I to tyle z setek za build. I nie mam, o chociaż mam jedno mięso. Hmm, dobra, już mogę robić jak chcę. Nie będzie już perfektów. Pomidor. Ok, trochę rozjechane będzie. Ale już teraz tylko przyspieszam, żeby hmm, zakończyć tak jak wyjdzie. Jedno mięso niepotrzebne. Dobra, dwie seteczki za build nie wyszły. Może tu jeszcze u Robiego wyjdzie. Tylko jak, u, jak te kropki tutaj? Tak, ok. Dobra, B B Q w tę stronę, bo tutaj są sosy. Ser. Hmm. Bekon. Pomidor. Ogóras.
No, robi. No i co? Ładne te dni wyszły. Ten dzień dobrze nam wyszedł. No, w końcu jakiś wysoki quality, a nie jakieś tam dziewięćdziesiąt. Tylko takie duże. pięćdziesiąt dolców za cały dzień. Równe pięćdziesiąt dolców. Ta kasa i tak mi już na nic. Zbieram ją tylko, żeby mieć rekord. I to tyle. Do zobaczenia w odcinkach kolejnych. Cześć.